W tym odcinku przejdziemy przez kluczowe wydarzenia w prawie, kryminalistyce, katastrofach i nauce. Od konwencji ONZ o ludobójstwie, procesów norymberskich i skazania Golda, po katastrofy lotnicze, morskie i kolejowe oraz przełomowe osiągnięcia technologiczne i medyczne, jak silnik diesla, pierwszy komputer, Apollo8 i pierwszy PrzeszczepWątroby między niepokrewnymi dawcami. Co łączy te wszystkie zagadnienia? Data. Wszystkie wydarzyły się 9 grudnia na przestrzeni wielu lat. Zanim zaczniemy, jeśli jesteś nowy na tym kanale, to proszę Cię o zasubskrybowanie tego kanału oraz dołączenie do obserwujących na Instagramie oraz TikToku. A teraz, nie przedłużając, zaczynamy. Przełomowe wydarzenia w kryminalistyce i prawie. 984 rok. Przyjęcie przez Zgromadzenie Ogólne Narodów Zjednoczonych Konwencji w sprawie zapobiegania i karania zbrodni ludobójstwa stanowiło przełomowy moment w historii prawa międzynarodowego. Dokument nie tylko jednoznacznie definiował zbrodnie masowe, ale także ustanawiał międzynarodowy obowiązek ścigania sprawców niezależnie od miejsca popełnienia przestępstwa i narodowości winnych. Konwencja określała odpowiedzialność państw, wprowadzała mechanizmy współpracy w zakresie ekstradycji, wymiany informacji oraz prowadzenia wspólnych śledztw, tworząc ramy dla globalnych działań sądowniczych. Była kamieniem milowym w ochronie praw człowieka i w rozwoju prawa humanitarnego, stanowiąc punkt odniesienia dla późniejszych trybunałów, w tym Trybunału w Norymberdze i Międzynarodowego Trybunału Karnego. Wdrożenie konwencji umożliwiło rozwój międzynarodowej kryminalistyki, technik śledczych i procedur dowodowych stosowanych do dzisiaj w badaniu zbrodni wojennych, a także wpłynęło na szkolenia organów ścigania, sędziów i prokuratorów, tworząc podstawy edukacji prawnej w zakresie prawa karnego międzynarodowego i ochrony praw człowieka. Konwencja była także inspiracją do tworzenia krajowych ustawodawstw, które implementowały międzynarodowe standardy, umożliwiając skuteczne ściganie sprawców i prewencję przyszłych zbrodni przeciwko ludzkości. 2003 rok. Wdrożenie UNCAC, czyli United Nations Convention Against Corruption, przyczyniło się do powstania globalnej sieci współpracy organów ścigania, umożliwiając koordynację działań przeciwko przestępczości gospodarczej, finansowej i korupcji o charakterze transgranicznym. Dokument wprowadzał standardy wymiany informacji, współpracy śledczej oraz tworzenia krajowych jednostek antykorupcyjnych, które mogły współdziałać z FBI, Interpolem oraz innymi międzynarodowymi organizacjami. Dzięki temu państwa zyskały narzędzia do monitorowania przepływów kapitału, identyfikowania podejrzanych podmiotów i prowadzenia dochodzeń obejmujących wiele jurysdykcji. Wdrożenie UNCAC umożliwiło tworzenie jednolitych procedur prewencji korupcji, wzmocnienie transparentności w sektorze publicznym i prywatnym, a także wymianę najlepszych praktyk między krajami. Powstały mechanizmy pozwalające skutecznie przeciwdziałać nadużyciom finansowym i politycznym, tworząc nowy model współpracy międzynarodowej, który wcześniej nie istniał, a jego efekty są wykorzystywane do dzisiaj w globalnych śledztwach i programach edukacji prawnej oraz antykorupcyjnej. 1950 rok. Skazanie Harry'ego Golda za szpiegostwo atomowe w Stanach Zjednoczonych stanowiło jedno z kluczowych wydarzeń zimnej wojny, pokazując realia rywalizacji wywiadowczej i znaczenie ochrony informacji o projektach nuklearnych Związku Radzieckiego. Wyrok w sprawie Golda ustanowił precedens w amerykańskim prawie karnym w zakresie zdrady stanu, szpiegostwa i ochrony technologii o strategicznym znaczeniu. Proces ujawnił krytyczne znaczenie współpracy między służbami wywiadowczymi, takimi jak FBI, a także metod gromadzenia dowodów, monitorowania przesyłu informacji oraz zabezpieczania tajemnic państwowych. Sprawa Golda pokazała także, jak istotna jest dokumentacja, nowoczesne technologie śledcze i odpowiednie procedury przesłuchań, stając się wzorem dla przyszłych dochodzeń o charakterze międzynarodowym oraz cennym materiałem szkoleniowym dla prokuratorów, analityków bezpieczeństwa i służb śledczych. 1946 rok. Rozpoczęcie procesu lekarzy w Norymberdze, znanego jako Nuremberg Doctors Trial, doprowadziło do opracowania kodeksu norymberskiego, który stał się fundamentem współczesnej etyki medycznej oraz regulacji eksperymentów naukowych. Wyrok i dokumentacja sprawy służyły jako podręcznik dla prokuratorów, sędziów, naukowców i ekspertów kryminalistycznych, pokazując, jak należy badać dowody i prowadzić śledztwa w sprawach o największej wadze moralnej i prawnej. Proces ustanowił precedens dla międzynarodowych trybunałów, kształtując standardy prawa humanitarnego, odpowiedzialności indywidualnej i kryminologii, podkreślając, że osoby działające na polecenie państwa nie są chronione przed odpowiedzialnością za popełnione zbrodnie przeciwko ludzkości.
Nuremberg Doctors Trial wzmocnił mechanizmy kontroli etycznej badań naukowych i ochrony pacjentów, wpływając na tworzenie zarówno międzynarodowych, jak i krajowych regulacji dotyczących eksperymentów medycznych oraz standardów praktyki lekarskiej na całym świecie. 1905 rok. Uchwalenie przez francuski parlament Loi de séparation des Églises et de l'État stanowiło przełomowy moment w historii prawa konstytucyjnego, wprowadzając wyraźny i trwały podział między państwem a instytucjami religijnymi. Ustawa precyzyjnie określała zasady świeckości państwa, ograniczając wpływ Kościoła katolickiego oraz innych wspólnot religijnych na administrację publiczną, prawo cywilne i edukację, jednocześnie wprowadzając przejrzyste ramy prawne chroniące wolność sumienia i przekonań obywateli. Neutralność państwa w sprawach religijnych stała się fundamentem równouprawnienia wszystkich obywateli, niezależnie od ich wyznania lub jego braku, co było kamieniem milowym w rozwoju demokratycznych wartości społecznych i praw człowieka. Implementacja ustawy miała dalekosiężne skutki zarówno we Francji, jak i na arenie międzynarodowej. Wpłynęła na organizację systemu edukacji, administracji publicznej i wymiaru sprawiedliwości, wprowadzając standardy dotyczące niezależności instytucji państwowych od wpływów religijnych i politycznych. Loi de séparation des Églises et de l'État stała się punktem odniesienia dla prawa europejskiego i międzynarodowego, inspirując późniejsze reformy w innych państwach oraz rozwój badań nad świeckością państwa, edukacją obywatelską i ochroną praw człowieka. Ustawa przyczyniła się również do kształtowania świadomości obywatelskiej i społecznej, promując tolerancję religijną, równość wobec prawa oraz odpowiedzialność państwa wobec wszystkich obywateli. Dzięki tym rozwiązaniom możliwe stało się tworzenie nowoczesnych regulacji prawnych chroniących prawa mniejszości religijnych, jednocześnie zapewniając pełną niezależność instytucji publicznych od wpływów politycznych i religijnych, co uczyniło Francję wzorem państwa świeckiego dla wielu krajów europejskich i światowych. Katastrofy. 1974 rok. Katastrofa lotu TurkishAirlines 301 była jednym z najbardziej tragicznych wypadków lotniczych w historii Turcji w XX wieku. Samolot typu DC-10 utracił kontrolę podczas lądowania w Stambule wskutek awarii technicznej, co doprowadziło do katastrofy i licznych ofiar. Raport Turkish Civil Aviation Authority oraz Archiwa Aviation Safety Network ujawniły, że przyczyną wypadku była kombinacja problemów technicznych, Niedociągnięć w procedurach konserwacyjnych oraz niewystarczającej kontroli nad samolotem przed lotem, katastrofa stała się impulsem do wprowadzenia nowych standardów bezpieczeństwa lotniczego, obejmujących obowiązkowe szkolenia dla pilotów, wdrożenie procedur awaryjnych, audyty techniczne samolotów typu DC-10 oraz bardziej rygorystyczne kontrole sprzętu i obsługi technicznej. Wydarzenie to stało się punktem odniesienia dla całej branży lotniczej, przyczyniając się do podniesienia poziomu ochrony pasażerów, wzmocnienia kultury bezpieczeństwa oraz zwiększenia świadomości o zagrożeniach związanych z eksploatacją dużych samolotów pasażerskich w trudnych warunkach operacyjnych. 1987 rok. Katastrofa statku pasażerskiego MS HeraldOfFreeEnterprise w porcie Zeebrugge była tragicznym przykładem skutków błędów proceduralnych, zaniedbań w systemach bezpieczeństwa morskiego i braku odpowiedniego nadzoru technicznego. Statek zatonął po wejściu do portu, gdy woda wdarła się na pokład przez otwarte wrota dziobowe, powodując szybkie przewrócenie jednostki i liczne ofiary wśród pasażerów i załogi. Raport UK Marine Accident Investigation Branch oraz dokumentacja rządowa HMG wykazały, że katastrofa była wynikiem kombinacji błędów ludzkich, nieprzestrzegania obowiązujących procedur bezpieczeństwa i braków w szkoleniach załogi. W wyniku tragedii wprowadzono nowe regulacje bezpieczeństwa żeglugi, w tym obowiązek zamykania wrót dziobowych przed wypłynięciem, wdrożenie systemów alarmowych, modernizację kontroli jakości oraz obowiązkowe szkolenia dla wszystkich członków załogi. Katastrofa MS HeraldOfFreeEnterprise stała się trwałym precedensem w kształtowaniu międzynarodowych standardów bezpieczeństwa morskiego, zmieniając podejście do zarządzania ryzykiem w transporcie wodnym, wprowadzając nowe procedury zapobiegające podobnym tragediom i kształtując kulturę bezpieczeństwa w branży żeglugowej na całym świecie. 2008 rok. KatastrofaKolejowa w Kanton w Chinach była jednym z najpoważniejszych wypadków kolejowych w historii tego kraju w XXI wieku. Zderzenie dwóch pociągów pasażerskich nastąpiło w wyniku błędu w systemie sygnalizacji, co spowodowało liczne ofiary oraz poważne straty materialne. Chińska Narodowa Administracja Kolejowa oraz lokalne źródła prasowe, w tym China Daily, wskazały, że przyczyną wypadku była kombinacja nieprawidłowego działania sygnalizacji, niedostatecznej kontroli procedur bezpieczeństwa oraz opóźnionych reakcji obsługi. Katastrofa doprowadziła do wprowadzenia nowych procedur kontroli ruchu kolejowego, automatycznych systemów ostrzegania i szkoleń dla personelu, znacząco poprawiając bezpieczeństwo transportu szynowego w Chinach.
1992 rok. KatastrofaLotnicza linii Thai Airways była tragicznym zdarzeniem, które miało miejsce podczas podejścia do lądowania w trudnych warunkach pogodowych w Tajlandii. Raport Civil Aviation Authority of Thailand wskazał, że przyczyną wypadku były niekorzystne warunki atmosferyczne, ograniczona widoczność oraz błędy w procedurach pilotażu. Analizy bezpieczeństwa ujawniły również potrzebę wzmocnienia systemów kontroli lotów, wdrożenia zaawansowanych technologii wspomagających nawigację i lądowanie w ekstremalnych warunkach oraz przeprowadzenia szkoleń dla załóg w sytuacjach awaryjnych. Katastrofa przyczyniła się do globalnej debaty nad bezpieczeństwem lotów pasażerskich w regionach tropikalnych, stała się punktem odniesienia w opracowywaniu procedur operacyjnych i przyczyniła się do podniesienia standardów szkolenia pilotów oraz systemów kontroli lotów w liniach lotniczych Azji Południowo-Wschodniej. 2002 rok. KatastrofaMorska statku MVTricolor w kanale La Manche była jednym z poważniejszych wypadków transportu morskiego początku XXI wieku. Norweski statek towarowy zatonął po kolizji z tankowcem, co spowodowało ogromne straty ładunku oraz poważne zagrożenie dla środowiska morskiego w rejonie kanału. Raport Norwegian Maritime Authority oraz dokumenty International Maritime Organization wskazały, że przyczyną katastrofy była kombinacja błędów nawigacyjnych, ograniczonej widoczności oraz niedostatecznych procedur bezpieczeństwa w trudnych warunkach morskich. Wydarzenie to stało się impulsem do wprowadzenia nowych regulacji dotyczących ruchu statków w wąskich i strategicznych kanałach, rozwinięcia systemów radarowych, procedur awaryjnych oraz obowiązkowych szkoleń dla załóg, zwiększając bezpieczeństwo transportu morskiego zarówno w regionie, jak i w skali międzynarodowej. Katastrofa MVTricolor stała się punktem odniesienia dla opracowywania globalnych standardów bezpieczeństwa w żegludze handlowej i ochrony środowiska morskiego. 1941 rok. Masakra w Rumbula na Łotwie była jednym z najtragiczniejszych wydarzeń w ramach Holokaustu w krajach bałtyckich. W lesie pod Rygą dziesiątki tysięcy Żydów zostało systematycznie zamordowanych przez niemieckie siły okupacyjne w wyniku zaplanowanych egzekucji. Dokumenty Yad Vashem dokumentują zarówno skalę, jak i brutalność tej akcji eksterminacyjnej, ukazując metodyczne podejście sprawców do realizacji polityki ludobójstwa. Masakra w Rumbula stanowiła część szerszej strategii nazistowskiej wymierzonej w całe społeczności żydowskie na terenach okupowanych.
pozostawiając głęboki ślad w historii międzynarodowego prawa karnego oraz edukacji dotyczącej przestępstw przeciwko ludzkości. Wydarzenie to stało się również punktem odniesienia dla późniejszych trybunałów wojennych, badań nad mechanizmami zbrodni masowych oraz programów pamięci historycznej, mających na celu zapobieganie podobnym tragediom w przyszłości. Najważniejsze wydarzenia. 1907 rok. Pierwsze publiczne pokazy silnika Diesla w Stanach Zjednoczonych odbyły się w Nowym Jorku, gdzie przemysłowcy, inżynierowie i naukowcy mogli bezpośrednio obserwować działanie nowatorskiego silnika, jego potencjał energetyczny oraz możliwe zastosowania w przemyśle, transporcie morskim i motoryzacji. Demonstracja ta była przełomowym wydarzeniem w historii technologii napędowych, wpływając na rozwój innowacji w sektorze przemysłowym oraz kształtując edukację techniczną. Pokazy silnika Diesla przyczyniły się do powstania nowych kursów inżynierskich, specjalistycznych szkoleń technicznych oraz licznych publikacji naukowych, które utrwalały wiedzę o tej technologii i umożliwiały jej szersze zastosowanie w gospodarce oraz nauce. 1958 rok. W laboratoriach IBM przeprowadzono pierwsze testy komputerów IBM System /360, jednego z pierwszych komputerów uniwersalnych zaprojektowanego do pracy w różnych zastosowaniach, od przetwarzania danych biznesowych po zaawansowane obliczenia naukowe. Testy obejmowały zarówno sprawność sprzętu, jak i kompatybilność oprogramowania, stanowiąc fundament rozwoju nowoczesnej informatyki. IBM System /360 stał się punktem odniesienia w projektowaniu architektury komputerowej, tworzeniu systemów operacyjnych oraz standardów komunikacji między komputerami, wykorzystywanych zarówno w przedsiębiorstwach, jak i instytucjach naukowych, wyznaczając kierunek rozwoju technologii informatycznych na kolejne dekady. 1968 rok. Rozpoczęcie eksperymentu Apollo 8 z pomiarem promieniowania kosmicznego. NASA prowadziła szczegółowe pomiary i analizy poziomu promieniowania w przestrzeni kosmicznej, co pozwoliło lepiej zrozumieć warunki, z jakimi muszą mierzyć się astronautki i astronauci podczas misji międzyplanetarnych. Dane z eksperymentu stały się fundamentem dla projektowania systemów ochrony radiacyjnej, planowania tras lotów kosmicznych oraz opracowywania sprzętu i kombinezonów kosmicznych. Eksperyment Apollo 8 przyczynił się również do rozwoju nauki o kosmosie, tworząc bazę wiedzy wykorzystywaną w kolejnych misjach programu Apollo i w późniejszych badaniach międzynarodowych.
1990 rok. Ogłoszenie udanego pierwszego przeszczepu wątroby między niepokrewnymi dawcami w Europie. Ten przełom w medycynie transplantacyjnej zwiększył dostępność organów dla pacjentów potrzebujących przeszczepu, pokazując, że przeszczepy między osobami niespokrewnionymi są możliwe i bezpieczne przy odpowiednich procedurach chirurgicznych i immunologicznych. Operacja stała się punktem odniesienia dla rozwoju szpitali transplantacyjnych, szkoleń chirurgicznych i badań nad immunosupresją, a także przyczyniła się do powstania europejskich rejestrów dawców i bazy danych umożliwiającej lepsze planowanie zabiegów medycznych. 2003 rok. Ukończenie pierwszego globalnego projektu genomu bakteryjnego w laboratoriach genomiki. Projekt ten oznaczał ważny krok w biologii molekularnej i biotechnologii, pozwalając na pełną analizę materiału genetycznego bakterii i identyfikację funkcji poszczególnych genów. Wyniki badania umożliwiły rozwój nowych metod diagnostycznych, opracowanie leków przeciwinfekcyjnych oraz postęp w inżynierii genetycznej. Globalny projekt genomu bakteryjnego stał się także wzorem międzynarodowej współpracy naukowej, pokazując, jak wymiana danych i współpraca laboratorium z laboratorium przyspiesza odkrycia naukowe na skalę światową. Jeśli chcecie osobny odcinek o którejś z tych spraw, piszcie w komentarzach. Do następnego.